Chciałem zachęcić słuchaczy do przeczytania tej książki. Jest to drugie wydanie książki pod tytułem Krzyż nigdy nie umiera, a w podtytule Siedem stacji krzyża kopalni Wujek. Domyślamy się, że treścią tej książki jest historia bolesnych, tragicznych wydarzeń stanu wojennego grudnia 1981 roku. Wtedy w wyniku narzuconego Polsce stanu wojennego przez Wojciecha Jaruzelskiego i jego świtę zadano największą ranę w całej Polsce, w całym narodzie, tu w Katowicach na kopalni Wujek. W obronie praw człowieka, w obronie solidarności, w obronie wolności ludzkiej zginęło 9 górników. Historia tych 9 górników, która się składa na historię krzyża kopalni Wujek, jest w jakiejś mierze obowiązkiem nie tylko nas, mieszkańców Śląska, nie tylko Polski, ale wszystkich, których interesuje przemoc komunistyczna i agonia, która się Bogu dzięki wtedy zaczynała. Właśnie wskutek stanu wojennego było widać, że mocarstwo jest słabe, że rzuca się na swój własny naród, że widzi niebezpieczeństwo w wolnym myśleniu ludzi. Ten pochód wolności tu dokonał się przez świadectwo śmierci 9 górników i kilkudziesięciu rannych. Jest to refleksja duszpasterza, bo byłem wołany przez górników już wcześniej, przed stanem wojennym, aby przyczynić się do ich formacji duchowej, do zrozumienia, co to jest Związek Solidarność, jakie zasady działania powinny ich charakteryzować. Książka więc jest ważnym świadectwem historii naszej ojczyzny.